Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam się z wami bardzo serdecznie w tym okresie kwarantanny, w którym to, moi drodzy, przypominam, że wszyscy, ale to wszyscy powinniśmy zostać w domu. Mam świadomość, że temat koronawirusa mógł się wam już trochę przejeść, bo atakuje dosłownie z każdej strony, niemniej jednak chciałbym, żebyście potraktowali sprawę naprawdę poważnie i wykorzystali ten czas jak najlepiej się da, ale w domu. Tenże czas możecie wykorzystać chociażby poprzez oglądanie moich codziennych materiałów, bo, moi drodzy, deklaruję wszem i wobec, że od dzisiaj, no do odwołania, na moim kanale będą pojawiać się odcinki codziennie, więc poprzez okres kwarantanny będziecie mieli co oglądać. Oprócz tego polecam przeczytać jakąś książkę, zagrać w grę planszową, zagrać w Call of Duty w Warzone, Apexa, cały FUT Champions można rozegrać, ale my dzisiaj nie o FUT Champions, my dzisiaj o Pro Evolution Soccer dwa tysiące dwadzieścia, które mam wrażenie, że naprawdę, ale to naprawdę was zaintrygowało. Wczoraj na moim kanale swoją drogą wylądował poradnik, w którym to możecie w pełni zaktualizować wszystko w PESie dwa tysiące dwadzieścia i dorzucić też swój klub, tak jak to ma miejsce w moim przypadku, więc jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, to serdecznie polecam. Zanim jednak przejdę do pokazania wam składu, sprawdźcie kilka moich ostatnich trafów, które miały miejsce na livestreamie i cały tak jakby zapis z livestreamu oczywiście znajdziecie na moim drugim kanale n3jxiom Games, do którego link znajdziecie w opisie. Otwierać czy nie otwierać? Tak na dobry początek, żeby się, żeby się działo. Otwieramy, moi drodzy, pierwszą piłeczkę. No oczywiście z Hiszpanii, to nie jest akurat żadne zaskoczenie. I to jest zawodnik Realu Madryt. Czy to jest Alvaro Morata? Jaki ty masz numerek? Nie, to nie jest Morata, to jest Arias, czyli prawy obrońca. Drużyna tygodnia z europejskich pucharów, odpalamy, zapłacimy sobie MyClub Coinsami jak najbardziej i niech to będzie ktoś naprawdę, naprawdę interesujący, przede wszystkim na taką pozycję, na którą albo mam wypożyczonego zawodnika, albo na którą to będzie naturalny upgrade. To jest ktoś z Ligi Włoskiej, tylko chwila, tu nie może być duplikatów, nie? Nie, nie mówcie, że to jest duplikat. Kto ty jesteś? dwadzieścia... Chwila, Olympic... Ma... O Jezus Maria, to jest lewy obrońca, tak? Jest lewy obrońca, Fernando Marsal. To jest chyba naj... Na... Znaczy to jest tak czy siak super, bo to mamy sobie tak czy siak kartę osiemdziesiąt osiem punktów overalla o tak o. Ehm, co nie zmienia faktu, że chyba jest to najgorszy możliwy traf. Cudo... I zaraz podejmiemy decyzję, jaką otwieramy następną. W każdym razie, teraz piłka z zawodnikiem z drużyny tygodnia. Oby była czarna, oby to była czarna. To jest zawodnik z reprezentacji... Mbappé, proszę! Mbappé, Mbappé, Mbappé. Nie, to nie jest Mbappé, ale to jest czarna. Ale to jest Olympique Marsylia.
I kto to je? Benedetto? Co? osiemdziesiąt dziewięć punktów overalla? Ej, to nie jest tak źle! Myślałem, że będzie mniej. Myślałem, że będzie miał mniej, ale jak zobaczyłem Francję, to ja już byłem przekonany, że to jest Kylian Mbappé. Ej, ale ten Benedetto, osiemdziesiąt dziewięć punktów overalla. Druga piłeczka otwarta za myClub Coinsy teraz w tym momencie. Wcześniej przed chwilą był Benedetto, teraz ktoś z Barcelony. To już wiemy, na pewno F C Barcelona. Ale czy tutaj będzie ktoś przekozacki? No Hiszpania to akurat żadne zaskoczenie, oczywiście. Ale to wprowadzenie jest akurat bardzo, bardzo ładne i teraz tylko popatrzmy po stroju. Moi drodzy, czy to jest Sergi Roberto? To jest Sergi Roberto, to jest numer dwudziesty, czyli to jest kolejny prawy obrońca, który trafi do naszego zespołu. Sergi Roberto na prawą obronę. osiemdziesiąt osiem punktów overalla. No nie udało się nam trafić tych najlepszych z najlepszych. Niestety, a szkoda, ale myślę, że na Sergiego Roberto tak czy siak nie ma co narzekać. Jak widzicie, szczęście mi troszeczkę dopisało, zależy jak na to spojrzeć. Moi drodzy, tym samym mój skład prezentuje się następująco i mamy tutaj fantastycznych zawodników, naprawdę jest rewelacja. Mamy, no w sumie takimi najsłabszymi opcjami jest Arias i Kościelny, ale to będzie naturalną metodą upgrade'u, to będzie szło sobie w górę, w górę, w górę. Mamy też tutaj tego Benedetto, którego się obawiałem na samym początku, ale powiem wam szczerze, że naprawdę nie jest źle. Podciągnęliśmy Team Spirit, tak więc mamy zgranie, mamy wszystko, podciągnęliśmy umiejętności naszego menedżera treningami indywidualnymi i teraz w tym momencie nasz skład ma dziewięćdziesiąt cztery punkty zgrania. Jest tutaj Maradona, Lewandowski, Messi, Sergi Roberto, który spisuje się bardzo dobrze tutaj na środku pola, bo jak widzicie, on nominalnie na prawej obronie ma osiemdziesiąt osiem punktów overalla, ale gdy go przeniesiemy na środek, no to te osiemdziesiąt pięć jak, na, jak najbardziej to mi wystarczy. Do tego Jorginho, do tego Aouar, na lewą stronę zdecydowałem się dać teraz tego Fernando Marsala, zobaczymy, czy będzie się lepiej spisywał od Marcosa Alonso. E, zgranie jest nieruszalne, zgranie zostaje tak jak jest, ale chciałbym spróbować teraz zagrać tym zawodnikiem. Środek pola oczywiście bez zmian, środek obrony, przepraszam. Mamy też Marka André Ter Stegena, no ale w końcu też mamy jakichś zawodników na ławce rezerwowej, których faktycznie możemy wprowadzić. Mowa tutaj oczywiście o Marcosie Alonso, Ronaldinho czy Benedetto. Myślę w ogóle, że tych zawodników najsłabszych, których tutaj mamy, można jak najbardziej przepalić. No nie ma tutaj sensu ich trzymać. I zaraz zobaczymy, czy ich będę jeszcze w stanie. Tak, ich jeszcze jestem w stanie. Dobra, nie wiem, mam dwudziestu pięciu zawodników, zostańmy z tymi dwudziestoma pięcioma zawodnikami. I teraz w takim razie, moi drodzy, mamy czternastu trenerów expa. E, więc kogo my tutaj możemy sobie potrenować? Możemy sobie potrenować takiego Ronaldinho, ale ja bym wolał kogoś, kto na pewno tutaj się w naszym wyjściowym składzie e, znajduje. No i jest to chociażby sobie Diego Maradona, którego fajnie by było rozwinąć, tym bardziej, że on będzie rósł, jego umiejętności też będą rosły. Więc weźmy sobie tego Diego Maradonę, e, róbmy jemu trening, e, trening skilla i możemy mu dodać kilku tych trenerów. Ile to mu tam doda tych punktów? Już będzie miał poziom trzeci, teraz będzie miał poziom czwarty.
No dobra, wiecie co, może to nie, może to jest głupia decyzja zasadnicza, ale niech będzie. Damy wszystkie treningi Maradonie, może się nawet rozwinie, jeżeli chodzi o punkty overalla w górę. Rozwinął się dziewięćdziesiąt jeden punktów overalla, czyli jednak, moi drodzy, chociaż chwila, to nie jest koniec. To jest jednak koniec. Okej, dziewięćdziesiąt jeden punktów overalla, Maradona się rozwinął, spoko. Wykonaliśmy sobie też dwa wyzwania, co za tym idzie, dostaliśmy Tactical Training i coś jeszcze dostaliśmy? Chyba nie, chyba tylko Tactical Training. Tak, niestety tak. No dobrze, moi drodzy, musimy spróbować sobie zgarnąć jakoś G P Pointsy, żeby otworzyć kolejną piłeczkę oczywiście. I z tego, co mi wiadomo, gdy wejdziemy sobie tutaj do What's On, to tutaj powinniśmy sobie móc e, rozegrać Online Challenge Cup, Complete Online and... No dobra, no to zagramy sobie, moi drodzy, w pucharze online. Za to spotkanie też powinniśmy dostać. I co my tutaj mamy? O matko boska! Ej, tu są jakieś specjalne wymagania. Black Ball Challenge. Wow, o wow, czyli poniżej danych, e, danych punktów umiejętności składu. Czy jest sens, żebym tutaj wchodził? Ale no niech będzie, moi drodzy, zobaczmy. Jeden na jeden, czy chcę wejść do tego turnieju, niech będzie, zobaczymy. Najwyżej zgarnę sromotny wpierdziel. Nie będę kłamał, do końca nie wiem, o co tutaj się rozchodzi, ale wydaje mi się, że będę grał, no tak, no będę grał normalnie z przeciwnikiem. Jezu, ten awatar! <laughs> No to jest, to dlatego chociażby dla faktu tworzenia tej postaci warto sprawdzić zapis na drugim kanale. Moi drodzy, naprawdę nie będziecie żałować. Okej, mamy przeciwnika, moi drodzy. No na pewno zagrał troszeczkę więcej spotkań niż my. Przeciwnik z Marbelli, tak więc yy, zagramy sobie z kimś ze słonecznej Hiszpanii. I patrząc na jego skład, Oliver Kahn, Sergio Ramos, Dante, Marcelo, Busquets, Di Lorenzo, Doucouré, Coutinho, Arshavin, Diego Maradona i Sergio Kun Aguero. Okej, będzie ciekawie, moi drodzy, na pewno będzie ciekawie. Nie przedłużamy, tylko rozpoczynamy ten mecz, chyba że przeciwnik jeszcze ustala taktykę. Jest wysoce prawdopodobne, że to robi. Ja tego nie umiem. A i swoją drogą, jak sami widzicie, patch działa fantastycznie, mamy Bournemouth. No teraz już nie ma odwrotu, moi drodzy. Mamy mecz pucharowy, mecz o stawkę, w którym mierzymy się z kryminalistami. Tak nazywa się skład przeciwnika, to nie, że ja jakoś go tutaj obrażam. No jestem bardzo ciekaw. Doświadczenie ewidentnie przemawia za moim rywalem i z tego co widzę, to chyba numerki się w końcu ogarnęły. Tak, ustawiłem te numery i chyba działają. Lewandowski z dziewiątką, Maradona z siódemką, tak, wszystko bangla, moi drodzy. Zobaczymy, jak tutaj się będzie przeciwnik spisywał. Spalony. Dobra piła naszego przeciwnika i teraz Felipe Coutinho na skrzydle. Romagnoli blokuje, będzie rzut rożny. Okej, tu jest naprawdę dobra intensywność tego spotkania. Akcja za akcję od razu leci. E, dobrze, moi drodzy, niech będzie krycie facet do faceta, chłop do chłopa! Nie ma bramki. Teraz Diego Armando Maradona, zagranie na skrzydło, ale Laurent Koscielny, świetny przechwyt. Diego Maradona, zagranie do Jorginho, Jorginho, dobrze, Aouar, Robert Lewandowski, tam do Messiego, kapitalna piłka, to nie jest Messi, to jest Sergi Roberto, ale to jest jeszcze lepiej dla nas, bo my możemy sobie podać do Messiego. Nie, Strzał! Uuuu, Sergi Roberto, gdybym ja wiedział, że tak to podamy, to bym się zdecydował tobą na strzał od razu. Ej, to nie było złe, to nie było takie złe. Nie do końca się dogadałem tutaj z moim zespołem, e, ale chyba będziemy mieli rzut rożny, tak mi się wydaje. A nie. Mamy cały czas piłkę na przedpole, Aouar, Aouar, oddanie, będzie strzał! I to był strzał. Sergi Roberto próbował po raz kolejny swojego szczęścia, ale nie udało się. Dobra, Messi. Dobre, piękne przejęcie i teraz Sergi Roberto znowu. Dlaczego Sergi Roberto jest naszym najbardziej aktywnym zawodnikiem? Nie wiem. Teraz Felipe Coutinho, Coutinho, zagranie w pole karne. Marc-André Ter Stegen, dobry przechwyt. Najprawdopodobniej ostatnia akcja tej pierwszej połowy. Wybijamy piłkę. Seo... No dobra, to był fatalny strzał. Ter Stegen wybijają daleko i to raczej będzie koniec tej pierwszej połowy. Dokładnie tak, zero do zera. Mecz myślę wyrównany, zarówno my, jak i przeciwnik mieli, mieli, mieliśmy swoje okazje. E, ale no kurczę, zamieniłbym chyba stronami tego Sergiego Roberto z Aouarem, chyba że teraz drugą stronę może bardziej będzie mi się Aouar podłączał do przodu, bo mam wrażenie, że Sergi Roberto zdecydowanie bardziej, zdecydowanie bardziej go ciągnie do przodu, a nie tak być powinno. Ewentualnie Sergi Roberto może wrócić na prawą obronę, a my tutaj w jego miejsce możemy wpuścić na przykład Ronaldinho. Oj, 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 teraz Arszawin, ależ on mi się tutaj urwał, Arszawin! Fatalnie weszliśmy w tę drugą połowę, niestety. Arszawin, pierwszy strzał, pierwsza akcja tego zawodnika i to jest gol. Będziemy musieli odrabiać straty. Niedobrze, nie jestem zadowolony. Wyobrażałem to sobie nieco inaczej. Ronaldinho, zagranie do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski strzela za wysoko. Oliver Kahn z łatwością wychwytuje tę piłkę. Dobre dogranie w pole karne. Czy to będzie podanie? To będzie strzał, to jest dwa do zera. No teraz już w stu procentach przeciwnik nas rozklepał. Szkoda, te drugie czterdzieści pięć minut kompletnie nie układa się po mojej myśli. Nie tak to sobie wyobrażałem po tych obiecujących pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Dobra, teraz piłka Messi, to może być chociaż szansa na gola honorowego. Messi, podanie! Co za niefart! Jezu, Messi, tak minimalnie wypuścić to i by było idealnie. Ja teraz nie mam pojęcia, w jaki sposób ja mam tutaj dośrodkować, ale no to było ewidentnie za bliskie. Dobra, Sergi Roberto, zagranie do Fernando Marçal, Marçal, podanie, strzał! Ja pierniczę, nie ma bramki. Fernando Marçal, znowu dogranie, czy teraz... Dlaczego Maradona? To było akurat bardzo dobre w sumie. No niestety, moi drodzy, przegrywamy dwa do zera po dwóch bardzo szybkich strzałach naszego przeciwnika w drugiej połowie. Wielka szkoda, bo po pierwszych czterdziestu pięciu minutach wyglądało to naprawdę, naprawdę obiecująco i spodziewałem się Może podjąłem, no spodziewałem się czegoś więcej, może podjąłem złe decyzje, może ten Sergi Roberto jednak faktycznie był kluczem do ciągnięcia tych akcji do przodu, no bo tak, no to u nas słabe, słabe oceny tych naszych zawodników, no a w szczególności Maradony, którego nie dość, że zupgrade'owałem do wyższego poziomu overalla, no on kompletnie jest niewidoczny. Co nie zmienia faktu, że najważniejsze jest oczywiście to, że wykonaliśmy, tak jest, moi drodzy, wykonaliśmy sobie te zadania, więc mamy sto osiemdziesiąt G P pointsów i możemy jak najbardziej odpalić sobie jakiegoś e, agenta. I tutaj mamy, co my tutaj mamy? Collector's Box, Special Agent. No mamy kilku ciekawych zawodników. Tutaj jest Iconic Moment, no na to nas nawet nie stać, to jest Nakamura, tak więc zobaczmy sobie tego Nakamurę. E, oprócz tego mamy Nakamurę, Griezmanna, ale też są inni zawodnicy tak po prostu będący tutaj jak, nie wiem, Morata, Fekir. No okej, dobra, no tak się na, nie stać mnie na tę piłkę, więc nie ma sensu podejmować tutaj walki razem z nią. Tutaj mamy, o, tu nas stać, Iconic Moments Roma. Ohoho, ale tutaj, oj, tutaj małe szanse na ciemną piłkę, chociaż mamy Bautistę, Cafu, Fra- Francesco Tottiego, Nakatę, Koulibaly, oprócz tego Ciro Immobile, Dybala, Dzeko, Lukaku, Insigne, ale też cała masa zawodników, tak jak mówiłem, no stu siedmiu zawodników, z czego znakomita, znakomita większość to są zawodnicy, no może nie srebrność, po, e, większość, połowa. Połowa to są zawodnicy srebrni. Zobaczmy sobie jeszcze zawodników w drużynie tygodnia. O! Tu mamy prawdopodobieństwo na czarną piłkę, która jak najbardziej mi odpowiada. Mamy Tadicia, Sadio Mane, Bernd Leno, Quagliarella, Cuadrado, Barkley. O, Barkleya trafiłem za FUT Champions, to może tutaj też byśmy dostali Barkleya. Swoją drogą, jaka różnica w overallu. W FIFA Barkley Inform osiemdziesiąt dwa, tutaj osiemdziesiąt osiem. No moi drodzy, i Wan Bissaka jeszcze. Hmm. No, myśl, no jedyną z, z złotą piłką jest Griffiths, więc tutaj by naprawdę byłby pech, gdybyśmy trafili tę złotą piłkę. Niemniej, chcieliście, żebyśmy otwierali sobie piłeczkę, jak najbardziej uważam, że to jest dobry pomysł, żebyśmy te piłki otwierali sobie w każdym odcinku. Może też zrobić jakieś większe, e, większe otwieranie piłek. Jeżeli byście chcieli to zobaczyć, to jak najbardziej dajcie mi znać. My tymczasem, moi drodzy, otwieramy sobie My Club Coins. To są My Club Coins. G P Points to są te pierwsze, tak jakby... No, tutaj pointsy to coinsy, a coinsy to pointsy. Jest na odwrót. W każdym razie, moi drodzy, byleby to była z, y, czarna piłka, czarna piłka, Włochy, Włochy, żeby to nie była... Okej, moi drodzy, kto to będzie? Czy to jest Quagliarella? Czy to jest Quagliarella? Nie, to nie jest Quagliarella. To jest Quagliarella! Moi drodzy, to jest Quagliarella, który ma overall jeden chyba z wyższych, wydaje mi się, dziewięćdziesiąt punktów overalla, napadzior z Sampdorii. Kurcze pieczone, no wygląda to naprawdę ciekawie. No fantastycznie się prezentuje w naszych koszulkach, no moi drodzy, jak każdy, ka- każdemu do twarzy w tym niebieskim, no nie ma co się dziwić. Quagliarella, okej, czy my ciebie będziemy w stanie jakkolwiek wkomponować do naszej drużyny? No patrząc na to, że jeszcze dostaliśmy Benedetto ostatnio, gdy otwieraliśmy, to może być z tym problem. No ale dobrze, moi drodzy, otworzyliśmy sobie piłeczkę, trafiliśmy fajną kartę, naprawdę fajną kartę, jedną z czołówki można powiedzieć. Tylko jak ja mam ciebie tutaj, przyjacielu, mój drogi, upchnąć do składu? A wiem jak!
Przecież my już straciliśmy właśnie pana Roberta Lewandowskiego, u niego się już skończył kontrakt. Tam przecież dostałem nawet komunikat o tym. No to idealnie i nawet podskakuje nam zgranie. Quagliarella, moi drodzy. Rewelacja, fantastycznie. Quagliarella chyba będzie się tutaj spisywał, no bardzo podobnie w sumie jest do, do tych zawodników, ale no, Quagliarella jest szybszy, a ja jestem troszeczkę takim zawodnikiem, który jednak potrzebuje tej prędkości, więc Quagliarella. Tym razem jednak pykniemy sobie meczyk rankingowy. Patrząc na te propozycje wyszukiwania, niewątpliwie trafimy na kogoś o podobnym poziomie, bo maksymalnie czterysta sześćdziesiąt osiem punktów umiejętności. No to zapowiada się fajny mecz. Udało się, moi drodzy, mamy przeciwnika, rywal, który miał różny ten bilans, naprawdę różny. Jego skład to Oblak, Puyol, Campbell, Hernandez, Cafu, Vidal, Totti, Maradona, Mane, Griezmann, Morata. Kurczę, skład jest naprawdę bardzo dobry. Jestem ciekaw, jak się u nas spisze ten Quagliarella. Nowiutki zawodnik w zamian za Roberta Lewandowskiego. Miejmy nadzieję, że spisze się naprawdę dobrze. Zobaczmy sobie jeszcze na analizę gry przeciwnika. Eee, he, hem. Quagliarella, dobre wykorzystanie poślizgnięcia się przeciwnika i teraz Messi. Messi cały czas przy piłce. Messi, czy będzie zagrywał górną piłkę? Quagliarella! Ajajajajajajaj, jednak broni golkiper przeciwnika, ale to było naprawdę dobre wykorzystanie błędu Puyola, chociaż mam wrażenie, że mogliśmy tam zrobić nieco, nieco więcej. Marcos Alonso z dośrodkowaniem w pole karne, Sergi Roberto, próba strzału, nie, nikt nie oddał. Messi, zagranie, ale zamieszanie. Jorginho do Maradony, ten odegranie na dół, dobre, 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 bardzo dobre i Quagliarella ze strzałem i Quagliarella, ależ pięknie tutaj zrobił, moi drodzy. Zatrzymał piłkę, zachował spokój do samego końca, nie leciałem na pałę sprintem do przodu i, moi drodzy, to się opłaciło. Mamy bramkę, prowadzenie i Quagliarella zdobywa gola w debiucie już w dziewiętnastej minucie. Oj, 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 on będzie przecież podawał, on musi poda-, nie podawał. Orzesz ty w mordę kopany, co tu się stało z moją obroną właściwie? I jeszcze jest podanie... I to wpadło! Co tu się wydarzyło? Wydaje mi się, że przeciwnik raczej nie chciał tam podawać. Niemniej Francesco Totti zdobywa bramkę. Obrona nie nadążyła za tempem akcji ewidentnie. trzydziesta dziewiąta minuta, jeden do jednego. Arias, Arias, podanie do Messiego. Messi! To jest bardzo szybka odpowiedź. Bardzo szybka. Świetnie tutaj wlecieliśmy krótkimi podaniami w pole karne przeciwnika. No nie, nie jest nam dane zobaczyć... Ni- o, czy to jest Rage Quit? Czy, czy w pesie się rage quituje? No przeciwnik tutaj zmienia swoje ustawienia. On w ogóle ma tego Moratę na siedemnastym poziomie, że co? Jego Morata ma dziewięćdziesiąt cztery punkty overalla. Zresztą jakich on ma w ogóle zawodników? Tam jest jeszcze Dybala, Obama, ja... Jasna dupa. Kolego, ty masz za dobry skład. Lionel Messi jest tutaj, Arias. Dobre dośrodkowanie Messiego, nawet bardzo dobre. Wybijamy piłkę Jorginho jak najdalej się da. Przeciwnik wprowadził jeszcze Aubameyanga, więc będzie nas tam nękał jeszcze swoją prędkością, chociaż ten jego Morata był tak wyfarmiony na te dziewięćdziesiąt cztery punkty overalla, że naprawdę nie ma na co narzekać.
O nie, do środka. No i Aubameyang, gol od razu, gdy tylko wszedł. Kilka sekund dosłownie później i dwa do dwóch. Oj, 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 niedobrze, niedobrze. No musimy walczyć jeszcze, to ten mecz jest cały czas otwarty. Messi znowu dośrodkowanie i znowu Aubameyang i... Co jest? Ter Stegen! Co ty robisz na tej bramce? Co to ma oznaczać? Co się dzieje z moją obroną? Jezu, no dwa strzały Aubameyanga w dwie minuty i, i, i straciliśmy prowadzenie. O mój Boże, co tu się wyprawia? Halo! Co się stało w tej drugiej połowie? Co jest? No i to jest koniec, moi drodzy. Niestety druga połowa okazała się nie być dla nas łaskawą. Nie był dla nas łaskawy Pierre-Emerick Aubameyang, którego wpuścił przeciwnik. A potem jeszcze bramka Mane, no to ona już po prostu pozamiatała. Szkoda, bo... No, no, no szkoda. Jeżeli chodzi o grę w obronie, no to zdecydowanie musimy się poprawić. No ale wleciał na mnie takimi kartami, że niewiele miałem tutaj do gadania. Niestety, moi drodzy, przegrywamy w tym odcinku drugi mecz, dwa na dwa spotkania przegrane. To nie napawa mnie optymizmem. A my niestety z czterystu osiemnastu punktów spadamy na trzysta osiemdziesiąt sześć. Spróbujemy sobie zaraz, moi drodzy, ściągnąć jakiegoś skauta. Jak widzicie, aktualnie bije się o skauta, który mi ściągnie zawodnika konkretnie z Atletico Madryt. Z, dałem maksymalną ofertę na dwadzieścia tysięcy. Niemniej, jeżeli ktoś nie będzie aż tyle dawał, no to zapłacę bodajże trzynaście. Tak przynajmniej to zrozumiałem. Zobaczmy, kto tutaj jeszcze się o to bije. No, no, znaczy, no mamy kilka tutaj opcji fajnych, ciekawych z Atletico Madryt zdecydowanie. I okej, moi drodzy, udało się nam, wygraliśmy aukcję o tego skauta, który nam ściągnie tylko i wyłącznie zawodników z Atletico Madryt. Nie wiem, czy to, co zrobiłem, ma jakikolwiek sens, ale bawimy się sobie tym pesem, tak? To nie ma tutaj na znaczenia większego, znaczy chwila, bo my jeszcze... O, jeszcze otworzymy sobie piłkę. Jeszcze, moi drodzy, otworzymy sobie piłkę z informami, więc będzie w ogóle. Nie dość, że scout, to jeszcze piłki, więc zacznijmy sobie od scouta. Tak więc teraz, sign players using scout i tak, dodajmy sobie w pierwszej kolejności, że to będzie zawodnik Atletico Madryt. W drugiej kolejności dodajmy sobie, że to będzie zawodnik, który ma metr osiemdziesiąt pięć albo i więcej. I w trzeciej kolejności dodajmy sobie, że to będzie środkowy pomocnik. I to mi sprawia, że jedyny zawodnik, jakiego stąd odzyskam, to będzie Toni Moya. Okej, to z tego co widzę, to chyba potrzebuję po prostu więcej lepiej ocenionych tych scoutów, bo tak dodając tutaj scouta ocenionego na jedną czy dwie gwiazdki, no to nie dostanę naturalnie zawodników najlepszych, tylko tych nieco słabszych. Co za tym idzie, muszę się jeszcze tutaj pobawić w jakieś aukcje i ściągnąć tutaj jakiegoś gościa, który będzie coś miał w, który, no, który będzie w stanie coś mi tutaj ogarnąć. Yy, pozycja ofensywny pomocnik, tutaj jest na pięć gwiazdek oceniony, to też na pięć gwiazdek oceniony. Yy, Acrobatic Finishing, Leeds United, Sampdoria, Portugalia. Kusi troszeczkę to, żeby zgarnąć jakąś ikonę, tylko problem jest taki, że tutaj jest bardzo małe prawdopodobieństwo na to, żeby faktycznie ta ikona się tutaj znalazła. A z drugiej strony, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana i nie zostaje ojcem. A z trzeciej strony głupio by było ryzykować, jeżeli tutaj mamy pewność fak- faktycznie, że dostaniemy kogoś naprawdę dobrego. No może nie pewność, ale no, no w sumie no pewność. Dobra, otwieramy kolejną paczkę z informem, moi drodzy, niech będzie. Niech będzie kolejna piłka z informem, tak więc odpalamy ją, placimy i niech się teraz dzieje. Niech tutaj będzie coś dobrego. Proszę o to. Proszę o to, żeby tutaj było coś naprawdę, naprawdę dobrego, coś interesującego. Hiszpania. Tylko czarna, tylko czarna, tylko czarna. Dobrze, to jest czarna piłka. Z kim ty jesteś? Co jest? Tomas. Co? O Boże, o Boże, no dobrze, no. O, to chyba drugi najgorszy wybór. Chyba drugi najgor- chyba druga najgorsza opcja. Czy, czy ja czemu ja powiedziałem... Powiedziałem Hiszpania? To była Francja. Nie wiem, co ja powiedziałem. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Ja się... Nie wiem, co mi tu odwala, jak ja widzę te kraje, ale... Yy, okej. No cóż, moi drodzy, dzisiejszego odcinka nie możemy do końca uznać za jednego z tych udanych. Mimo to, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. No mamy niby dwa informy, Quagliarella i Thomasa, i o ile Quagliarella spoko, to ten Thomas, no to mogło być lepiej. Taki Mane by był raczej czymś, co by mi się bardziej podobało. W każdym razie, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie, co sądzicie o pesie, napiszcie, co sądzicie o serii. Na razie i pa pa, cześć!